Myszki, które używałem lub używam nadal. Roccat Kone, moja pierwsza gamingowa myszka. Wady. Duża przyciski boczne, ciężko chodziły. Zalety. Komfort, dobra jakość, dobra aplikacja.
Logitech G pięćset dwa Lightspeed Wireless, ciężko opisać wady i zalety, można powiedzieć, że takie same jak myszka od Roccata. Razer DeathAdder V jeden, najkrócej z nią pracowałem, około jednego miesiąca, nie była ona dla mnie najlepsza. SteelSeries Aerox, też mało powiem o myszce, co była ze mną trzy miesiące, była znośna, ale nie najlepsza, w ogóle Steel przestał robić dobre myszki.
SteelSeries Prime Mini Wireless, też mało mogę powiedzieć, lepsza od Aeroxa. Logitech G Pro X Superlight, myszka, która zapoczątkowała moją przygodę ze sprzętem, nie ma żadnych wad, powiem najlepsza z wcześniejszych.
Lamzu Maya X Purple Shadow, lepsza myszka niż Superlight, dłużej działała na baterii, to była dla mnie rewolucja, używam do tej pory jako zapasowa. Vancer X Arbiter Studio Akitsu, bardzo lekki gryzoń, musiałem się do niego przekonać, ale jest dobra, do tej pory używam.
Pulsar Tense Signature Red Edition, nie wiem co o niej powiedzieć, muszę się do niej przyzwyczaić, mam ją dopiero trzy dni. Podsumowanie, jak wygląda moja topka myszek, które używałem lub używam, nie wliczam w to Pulsar Tense Signature Red Edition. Jedno miejsce Vancer, dwa miejsce Lamzu, trzy miejsce Logitech Superlight, cztery miejsce SteelSeries Prime Mini Wireless, pięć miejsce Roccat Kone Knockout. sześć miejsce Logitech G pięćset dwa. siedem miejsce Razer, osiem miejsce według mnie najgorsza.